21 kwietnia w starostwie powiatowym w Ropczycach odbyła się konferencja prasowa z udziałem starosty powiatu Witolda Darłaka i wicestarosty Bernadety Frysztak, w trakcie której przekazano informacje na temat bieżącej działalności powiatu ropczycko-sędziszowskiego i jednostek mu podległych w obliczu pandemii. Podczas briefingu wicestarosta mówiła o edukacji oraz placówkach oświatowych, a także o aktualnym funkcjonowaniu zespołu opieki zdrowotnej i pozyskanych dla powiatu środkach ostrożności.
Oczywiście, proszę Państwa, w związku z zaistniałą sytuacją zdrowotną związaną z zagrożeniem zarażeniem wirusem SARS-CoV-2 podjęliśmy wszelkie działania jako zarząd powiatu ropczycko-sędziszowskiego, aby ta sytuacja była dla nas mniej i bardziej znośna. Proszę Państwa, w związku z zawieszeniem zajęć edukacyjnych, opiekuńczych i wychowawczych w szkołach wprowadziliśmy zdalne nauczanie zgodnie z rozporządzeniem ministra edukacji narodowej i poczyniliśmy pewne kroki, aby oczywiście to zdalne nauczanie w formie online odbywało się bez zakłóceń. W związku z tym, że ukazał się taki program na platformie cyfrowej Zdalna Szkoła, chodzi o program operacyjny Polska Cyfrowa 2014-2020, poczyniliśmy kroki, aby złożyć bardzo wcześnie wniosek. Chodzi o grant. Są to środki przeznaczone na zakup sprzętu komputerowego, oprogramowania dla tych uczniów, którzy mają braki w domach w tym sprzęcie. Złożyliśmy wniosek bardzo wcześnie, ale już 31 marca zakupiliśmy 60 laptopów z oprogramowaniem. Kwota i wysokość poniesionych wydatków, jeżeli chodzi o zakup laptopów, to kwota 117 tysięcy. W sumie wydaliśmy ponad 140 tysięcy na także zakup i laptopów z oprogramowaniem. Każda placówka, czyli 6 placówek prowadzonych przez powiat ropczycko-sędziszowski, otrzymała 10 laptopów dla uczniów, którzy zgłosili się do szkoły, do wychowawców, do dyrekcji i zgłosili przede wszystkim problem braku w sprzęcie komputerowym, który uniemożliwiał im oczywiście udział w lekcjach prowadzonych w formie online. Tak naprawdę, jak Państwo wiecie, teraz nauka przeniosła się do internetu. Odbywa się bez zakłóceń, nie mamy żadnych uwag ze strony rodziców czy ze strony dyrekcji szkół, a także nauczycieli. Czyli już 31, jak już wspomniałam, marca zakupiliśmy laptopy, natomiast później złożyliśmy wniosek. Ten wniosek został pozytywnie rozpatrzony i oczywiście z tego programu operacyjnego Polski Cyfrowej otrzymaliśmy 100 tysięcy złotych na pokrycie kosztów związanych z zakupem sprzętu informatycznego, komputerowego. Ponadto, proszę Państwa, znając sytuację, która tutaj zaistniała w związku ze zdalnym nauczaniem w systemie online, wiedzieliśmy, że również musimy zadbać o promocję naszych szkół, a przede wszystkim o nabór do klas pierwszych na nowy rok szkolny 2020-2021. Rozszerzyliśmy tutaj współpracę z systemem Wulkan i już w tym roku uczniowie będą mogli skorzystać z elektronicznej rekrutacji. Mamy elektroniczny nabór. Każdy uczeń może zalogować się w systemie, otrzyma wówczas identyfikator, hasło i może dzięki temu systemowi poznać ofertę edukacyjną szkół, zapoznać się w ogóle z działalnością placówki i także można w ten sposób zgłosić się do pierwszej klasy do szkół prowadzonych przez powiat ropczycko-sędziszowski. Poczyniliśmy również starania, jest to owoc spotkań Zarządu Powiatu Ropczycko-Sędziszowskiego z Dyrekcją Zespołu Opieki Zdrowotnej, jak również i z lekarzami, ze służbą medyczną. Także starania, aby umożliwić mieszkańcom naszego powiatu korzystanie z usług medycznych. W tym momencie oczywiście obserwujemy pewne działania podjęte przez Dyrekcję Zespołu Opieki Zdrowotnej. Mówimy o takim systemie triaż medyczny, czyli o selekcji pacjentów, ponieważ wszyscy pacjenci muszą udzielić wywiadu epidemiologicznego i ten wywiad decyduje o tym, czy będą mogli skorzystać z teleporady prowadzonej przez lekarzy, lekarzy specjalistów, czy będą zaproszeni na wizytę osobistą przez lekarza, bo takie wizyty w pilnych przypadkach również się systematycznie odbywają. Ponadto, oprócz tego, że została zwiększona częstotliwość dezynfekcji powierzchni płaskich, oprócz tego, że następuje pomiar temperatury mieszkańców, którzy zgłaszają się po poradę, czy chcą skorzystać z usług medycznych, to również zabezpieczyliśmy, a podobnie i dyrekcja Zespołu Opieki Zdrowotnej, zarówno personel medyczny, a także pacjentów w środki ochrony osobistej. I tutaj z tego miejsca oczywiście serdecznie dziękuję i przedstawicielom z Urzędu Wojewódzkiego, pani wojewodzie. Tutaj powiem, że otrzymaliśmy w Z Urzędu Wojewódzkiego sprzęt w takich ilościach, że rękawiczek 2600 sztuk, maseczek 2250 sztuk, przyłbic 200 sztuk. Są to głównie przyłbice, które będą przekazane do domów pomocy społecznej z wiadomych względów. Tam sytuacja jest trudna, ponieważ są to mieszkańcy, pensjonariusze z grupy wysokiego ryzyka i jeżeli chodzi o płyny do dezynfekcji, to 65 litrów. To się tak w szczególności przedstawia następująco, że Dom Pomocy Społecznej otrzymali pracownicy i mieszkańcy 600 maseczek, również Dom Pomocy Społecznej w Rudzie 600, rękawiczek również po 600 sztuk, przyłbic po 100 i w ilościach 100, 150, 200 maseczek i rękawiczek otrzymały również ośrodki pomocy społecznej w poszczególnych gminach, czy także Ośrodek Interwencji Kryzysowej, czy Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Z Agencji Rezerw Materiałowych nasz zespół opieki zdrowotnej otrzymał 500 kombinezonów ochronnych, 10 tysięcy maseczek chirurgicznych, 200 sztuk maseczek typu FFP2 i 200 sztuk masek FFP3, to są maseczki specjalistyczne. Ponadto w litrach to 100 płynu do dezynfekcji powierzchni i 500 płynu do dezynfekcji rąk. Otrzymał również zespół opieki zdrowotnej od naszej szkoły. Tutaj też podziękowania dla dyrekcji, nauczycieli, a także uczniów, którzy trudnią się produkcją przyłbic ochronnych, 140 przyłbic dla pracowników medycznych. Na dzień dzisiejszy, czyli na dzień dzisiejszy zaopatrzenie w ZOS-ie wygląda następująco, że w tym momencie ZOS dysponuje kombinezonami w ilości 490, dalej 10 tysięcy maseczek chirurgicznych, podobnie te maseczki specjalistyczne po 200 sztuk, przyłbic 10, ponieważ zostały rozdane pracownikom medycznym, ale nawiązaliśmy współpracę z firmą Art Progress prowadzoną przez pana Grzegorza Wielopolskiego i w tym momencie otrzymaliśmy 300 przyłbic ochronnych, które również wspomogą zespół opieki zdrowotnej, wspomogą domy pomocy społecznej, pracowników, którzy mają bezpośredni kontakt z petentami, jak również w sumie otrzymamy tych przyłbic. Taka jest deklaracja prezesa tej firmy Art Progress w Woli Ocieckiej. W sumie otrzymamy prawie 1000 przyłbic, które produkowane są w innej troszkę technologii niż te zespołu szkół imieniem księdza doktora Zwierza, ale równie dobrej, z bardzo dobrego materiału.
Pragnę także podziękować Wytwórni Filtrów i zarządowi firmy Unimot na czele z panem prezesem Adamem Sikorskim. Ta firma przede wszystkim przekazała dla Zespołu Opieki Zdrowotnej 750 maseczek. To jest też wolontariat, jak już wspomniałam i w przypadku tamtych firm. Są to maseczki, 500 sztuk maseczek bawełnianych, ale także 250 specjalistycznych o działaniu przeciwbakteryjnym, przeciwwirusowym z nanosrebrem, które też trafiły do pracowników i pacjentów Zespołu Opieki Zdrowotnej. 2000 maseczek chirurgicznych otrzymaliśmy z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Płyn dezynfekcyjny na każdy dom pomocy społecznej z Caritasu w ilości 20 litrów takiego płynu do dezynfekcji powierzchni i rąk, ale to jest także, są to maseczki ochronne dla DPS-ów również z firmy Wytwórnia Filtrów i firmy Unimot. Na potrzeby Zespołu Opieki Zdrowotnej, tutaj z zarządzania kryzysowego, podjęliśmy decyzję jako zarząd, że jedna z pracowni krawieckich uszyła bawełnianych 10 tysięcy maseczek, które trafiły i do Zespołu Opieki Zdrowotnej dla pacjentów, ale także i pracowników starostwa. Podobne maseczki szyją nauczyciele Zespołu Szkół Technicznych w Sędziszowie Małopolskim. Oni również przekazali te środki ochrony osobistej dla Zespołu Opieki Zdrowotnej, dla pracowników okolicznych sklepów i mają zamówienia, rozszerzają swój asortyment, jeżeli chodzi o usługi na rzecz walki z wirusem. Będą szyć kombinezony, także tutaj też wielkie podziękowania dla grona pedagogicznego nauczycieli, którzy kiedyś uczyli w wiodącym wówczas kierunku, na takim kierunku jak krawiectwo. Proszę Państwa, jeżeli chodzi także o zabezpieczenia, to bardzo ważny tutaj problem poruszę, to jest izolatorium. Już na początku, kiedy wiedzieliśmy o zagrożeniu, tutaj dyrekcja Zespołu Opieki Zdrowotnej zrobiła wszystko, aby takie izolatki w Zespole Opieki Zdrowotnej powstały. Jest taka izolatka wyposażona w tlen i również z łazienką. Tam pacjent nie ma już, tylko jest bezpośredni kontakt z personelem medycznym tego pacjenta i tam jest oczywiście weryfikacja jego stanu zdrowia, czy będzie przewieziony do szpitala jednoimiennego, czy tam w tym izolatorium czeka na wynik testu. Również przede wszystkim tutaj zwrócę uwagę na to, że W mniejszej ilości, w mniejszym zakresie realizowane są zabiegi planowe, tylko po to, żeby zwiększyć tutaj bezpieczeństwo pacjentów, którzy bezpośrednio zgłaszają się do zespołu opieki zdrowotnej i którzy chcą skorzystać z porady. Stąd również i taka możliwość, że i pracownicy zostali tutaj przeszkoleni także z tego, aby korzystali z tych środków komunikacji jednak elektronicznej, stąd e-recepty, czy jak już wspomniałam, teleporady. Ponieważ chcieliśmy jako radni z klubu Prawo i Sprawiedliwość, radni powiatowi wspomóc działalność naszego ZOZ-u, Szpitala Powiatowego w Sędziszowie, mając na uwadze fakt, że nie odbyła się w miesiącu marcu sesja, nie działały komisje, postanowiliśmy tutaj na spotkaniu Klubu Radnych Powiatowych Prawa i Sprawiedliwości przekazać swoje diety na zakup sprzętu, który jest niezbędny w tym momencie do funkcjonowania naszego zespołu opieki zdrowotnej. Kupiliśmy takie urządzenie do ozonowania, czyli urządzenie, które będzie służyło dezynfekcji pomieszczeń, jak również i karetek pogotowia. Również Zespół Opieki Zdrowotnej w Ropczycach zwrócił się o pomoc do samorządów. Tutaj gmina Ropczyce przekazała środki na zakup respiratora w wysokości 100 tysięcy złotych. Również Rada Miejska w Sędziszowie, burmistrz Sędziszowa Małopolskiego zadeklarował zakup urządzenia o nazwie ultrasonograf na kwotę w wysokości 150 tysięcy. Podobna deklaracja padła ze strony pana wójta gminy Iwierzyce. Będzie to zakup kolejnego urządzenia do dezynfekcji pomieszczeń w celu przede wszystkim likwidacji i wirusa, czy innych bakterii. Także będą zakupy sprzętu kardiologicznego, między innymi holterów i różnych innych środków pomocy, które mają ułatwić pracę zespołu opieki zdrowotnej. Podobne deklaracje, tylko jeszcze nie odbyły się sesje, mamy ze strony wójta gminy Ostrów i Wielopole Skrzyńskie. Czynimy wszystko, aby mieszkańcy w naszym powiecie czuli się bezpieczni, żeby też wiedzieli o tym, że podejmujemy różne starania i działania, współpracujemy z różnymi firmami, przedsiębiorstwami, które wspomagają na zasadzie wolontariatu nas, widzą potrzebę przede wszystkim usprzętowienia zespołu opieki zdrowotnej, szpitala powiatowego. Za to wszystkim serdecznie dziękuję i też chcę Państwa przekonać do tego, że te rezerwy, jeżeli chodzi o wyposażenie zespołu opieki zdrowotnej czy szpitala w środki ochrony osobistej są i na bieżąco są uzupełniane. Także tak na dzień dzisiejszy wygląda sytuacja w tym zakresie.